Jakby mało było teraz problemów w sferze finansowej, zarząd legionowskiej SMLW zmaga się też ostatnimi czasy z wyzwaniami całkiem innej natury, tym razem dotyczącymi jej długoletnich pracowników. Owszem, chodzi o wyzwania przewidywalne, takie, których uniknąć nie sposób. Zawsze to jednak smutne, gdy prawo nakazuje rozstać się z ludźmi związanymi ze spółdzielnią od kilku dekad. W teorii pracownikami, w praktyce zaś często kolegami, koleżankami, a nawet przyjaciółmi.
Ten rok jest wyjątkowy, bo koniec roku 21 i rok 22 mnóstwo pracowników, którzy mieli 40-letni staż pracy, 30-letni staż pracy, odeszło.
Dla każdej firmy taka strata potrafi być odczuwalna i znacząca, a co dopiero dla takiej jak spółdzielnia, gdzie zatrudnieni w niej ludzie mają częsty oraz bezpośredni kontakt z mieszkańcami, na rzecz których wykonują swoje obowiązki.
Niektóre pracownice to miały wszystko, one nawet do komputera nie musiały sięgać, tylko wszystko miały w pamięci. No a w tej chwili no, w dziale członkowskim Helena Ducka, Ziółkowska, w księgowości ileś osób. No nie, no zmiany były potężne. No ale mam nadzieję, że to wszystko pójdzie dobrze. W dziale czynszów zmieniły się prawie wszystkie osoby. No nie wszystkie, no powiedzmy połowa. Też nam odejdzie pani kierownik osiedla Jagiellońska. Też będziemy musieli na młodzież postawić. <laughs> No, jeszcze negocjowaliśmy, żeby została dłużej, tam coś ustaliliśmy, ale za długo nie zostanie.
Tak więc, o czym wspomniał prezes Rosiak, wśród i tak już ostatnio uszczuplonej spółdzielczej kadry odbywa się właśnie coś w rodzaju pokoleniowej zmiany warty. Jak dotychczas, co niezwykle istotne, odbywa się bez przeszkód. Wbrew dość powszechnemu mniemaniu o niskich kwalifikacjach i dużych wymaganiach początkujących uczestników rynku pracy, w legionowskiej SMLW na szczęście się to nie potwierdza.
Zatrudniliśmy nowych, młodych. Bałem się tego niesamowicie. Na szczęście widzę, że ci ludzie po pierwsze rozumieją tę pracę, są staranni i oceniają i obsługują mieszkańców bez skarg ze strony mieszkańców. Więc jestem im wdzięczny, muszę im podziękować, bo nie zrobiłem tego.
Jak zatem widać, nowi pracownicy wprowadzili się do legionowskiej spółdzielni wzorowo i kto wie, być może oni również rozstaną się z nią dopiero za kilkadziesiąt lat, gdy na ich zawodowym horyzoncie pojawi się emerytura.